Pierwszy po urlopie przejście tutaj w sumie, więc dlatego trzeba to nagrać.
Ciuchy, a to jest stojak na noże. Jeny, zobacz, jaki ciężki.
O, z czego on jest?
Jakiś taki dziwny, ciężki.
Proszę bardzo. Fajny, ciekawy, co nie?
No.
Ale dobrze, że masywny, to duże noże wejdą, co nie?
Taki takimi, takimi drucikami, że można je tam wciskać.
No, żeby tak, żeby się nie tępiły od, od tego. Mebelki, co to jest? Szafa, szafa.
Szafa cała. Ty, a czy ty to widzisz, co tutaj stoi?
Czy to jest to, co myślę?
Telewizor. Telewizor.
O, pierona.
Ale już nie ma elektroniki.
No co ty?
Tak, to sama matryca i bez elektroniki.
A.
Więc także nie ma co go brać.
Okej. A, to nawet, to nawet dobrze, bo by trzeba było go nieść. <laughs> Z samej matrycy nic nie skorzystamy.
Co tu widzę? Opony jakieś stoją, stół.
No, widzisz, ta ślepa nie jest. A widzisz, jak widzi ładnie wszystko.
Tak, widzę.
Nawet nie trzeba światła.
Jakieś dziecięce pierdolety.
Stół z powyłamywanymi nogami. Stół nie ma nogi.
Jest noga.
Mhm.
Taboret, dywan.
Co tu mamy? Śmietnik mamy.
To są chyba tylko ciuchy, ale nie mam latarki standardowo.
W telefonie, co nie? Też nie mam. Nie brałem.
Nie wiem, gdzie ona jest, ta latarka, co była na tym.
Ja wiem, kojarzę tylko jedną, nie wiem, czy obie wyjmowałem, czy nie, nie wiem, która czyja.
No, to, no ale to jak nie wiesz, która czy ja, to sobie po prostu weź którąś, a mi którąś daj.
No ale mam tylko jedną, nie wiem, gdzie jest druga. Nie wiem, czy to moja, czy nie. Znaczy wiem, że też jest gdzieś ta płaska jeszcze, co nie? Tam nic nie ma.
Nie chcę mi się.
Mhm.
Nie chcę mi się grzebać.
Mhm.
Naprawdę chcesz coś znaleźć? Jak ci, bolą cię nogi.
No bolą nogi.
No właśnie, więc chyba nie chcesz nic znaleźć.
Chcę znaleźć. Chcę znaleźć.
Co?
Nie wiem, cokolwiek. Do znajdowania nogi nie są potrzebne. Do niesienia są.
No do niesienia są, no.
No, chcę znaleźć, ale nie, nie, nie nosić.
No właśnie.
Ale spoko, mam w ręce odstraszacz. Odstraszacz znajdek.
Jak mamy kamerę, to się najczęściej rzadko coś znajduje.
Tak.
Jak jej nie mamy, to wtedy wpadają telewizory kineskopowe.
Mhm. Złoto, klejnoty i diamenty, szafiry i takie tam wpadają, co nie? Wtedy.
Jakby tak było, to byśmy już nie nagrywali.
O panie, abyśmy teraz...
Ty patrz, tam ma w oknie ktoś tą kamerę taką <laughs> monitoringową.
A jest, no. <laughs> Jakby takie nam...
Na zewnątrz, a nie w środku.
Mhm. No. Jakby takie rzeczy nam wpadały, kurde, panie, to już byśmy ze Florydy, nie z Florydy, nagrywali gdzieś z Hawajów albo z jakiejś Dominikany teraz. Jak drink y, z palemką pijemy.
Ale syf, pa.
Ta. Uhuhu.
A tam krzesła, a tu reszta rzeczy. Materace jakieś. Poprute. Meble poprute.
Uhuhu, ale się spruty. Prut, prut.
Tam jest jakaś szafka na telewizor.
I krzesła.
I krzesła.
Ciekawa.
No, szafka na telewizor.
Nawet fajne.
No, ale tak to nic ciekawego. Tutaj jest jeszcze coś.
Tu jest jakiś dywan. Odkurzacz był, widzisz?
Mhm.
Kiedyś tam. Filtry zostały i tak dalej.
Mhm.
Durszlak jest. Ze stali nierdzewnej bliżej nieokreślonej.
Jeszcze jak chcesz, możemy obejść nasze osiedle.
A możemy spróbować jeszcze się przejść.
Bo tam jeszcze na końcu był kontener, może coś w nim było.
A, może coś przybyło. Tak.
Przy wtorku. A nie, drzwi stoją tylko.
Drzwi.
Sto, z tyłu stoją drzwi tylko.
Mhm.
A tam nie widać to. Tam z, z reguły nic nie było.
Tam nigdy nic nie było w sumie. O, hulajnoga. Tam nigdy nic, czy nie?
No. Nic nie ma, wiesz, idziemy tam sobie.
Mhm.
To chyba nawet nie są drzwi, tylko jakiś blat kuchenny.
A, tak, blat. Tak, nic tu nie ma. Nic tu po nas.
Tutaj jak zwykle wersalka leży. Opony chyba znowu. Śmieci rozrzucone albo jakieś ciuchy. Ciuchy rozrzucone.
Tak. I opon, cała z felgą.
Miotła.
Całe koła, aha.
Słoiki.
Mhm.
No, wesoło.
Cztery koła ktoś rzucił, no.
Cztery, chyba cztery koła z felgami, no.
No. Nieźle. Co to? Głośnik?
No, tuba była głośnikowa, ale głośników brak.
Aha.
A nie, czekaj, jest w środku jakiś głośnik.
Ja nie wiem, czy on tam wpadł, czy on jest tam przymocowany. Jest tam głośnik basowy.
A może basowy.
A widzisz?
Aha, może, może tak przymocowany, jak się nie rusza.
Tak, on tam jest przymocowany.
To na subwoofer ktoś to zrobił.
Tak. A nie będę tego brała. To jest ciężkie jak cholera, tam jest tylko głośnik, tego gówna nikt nie kupi.
Jak sam głośnik to to. Mhm. Mhm.
A nawet jak ktoś kupi, to za grosze.
Mhm.
Nie wiem, to to nie jest szkło, to po pierwsze, tylko plastik, zabawka jakaś dziecięca.
Tak.
Wieszaki są w szkle.
No właśnie, faktycznie. Patrzyłem na to, zastanowiłem.
A ty, tutaj są to takie, o, na jajka porcelanowe.
O, no.
Stojaki na jajka porcelanowe. Albo z jakiejś takiej pseudo-porcelany. Widzisz, ciekawe.
Mhm. Fajne.
Chcą tylko trzy? Chyba tak.
Nie widzę więcej.
Ja wezmę to. No sobie włożę do torby.
Mhm.
Takie pierdolety to lubią chłopaki, więc można im to będzie dać.
Mhm. Mhm.
Krzesła są jakieś.
No.
Meble.
Same meble.
Pranie ktoś chyba już wyciągnął na wierzch, ale jej nie rozbroił.
Ciekawe. Chyba że wpadła już od razu tutaj bez silnika.
Wygląda, jakby miała silnik.
No, kabel nawet jest niewyciągnięty.
Chyba stojak na gaśnicę.
Mhm.
Taki wygląda.
A, tam.
Klocki, resztek, resztki klocków Lego są tutaj.
Aha.
W tej szufladzie jednej. Aby tak coś tu było, to nic ciekawego już nie ma. No co tu pralka była?
A, bo tu jest...
Ten jest jakiś inny.
Zapominam. Mhm.
Z jakiejś chyba innej firmy, bo jest czerwony.
Może, może prywatny, bo tu nosił ten gostek, nie?
No, prywatny, nieprywatny, jak coś jest ciekawego, to przecież można sobie zabrać.
Dzisiaj. No tak, tak. Mniej zapłacą za śmieci. Czy mniej jak mniej, więcej im się zmieści. Dla, dla yy, nich wtedy lepiej nawet.
Znowu szafka jakaś na telewizor chyba i ogólnie bardzo dużo mebli. A nie, to jakieś takie biurko jest. Biurko jest, wiesz?
Mhm.
A tu jest chyba kontenerek taki do biurka jeszcze.
Wszystko jest z reguły połamane, nie?
No, żeby się zmieściło, bo to normalnie zajmuje dużo przestrzeni.
No, bo to w całości to by parę dwie rzeczy i byłoby pełno.
Wyrzucać tak, wyrzucać powietrze do kontenera to nie ma sensu.
Wieszak tu jest na ciuchy.
Mhm.
Taki przedpokojowy, nie?
Tak. Tu coś przybyło.
Czysto.
Czysto. Nic. To nowa atrakcja na mapie Wrocławia. Wszyscy robią zdjęcia temu samochodowi. O, wali. No, wjechał śmietnikiem, do śmietnika samochodem. Ktoś czyimś innym wjechał. No, za dobrze by było. A nie, tylko raz znaleźliśmy pudło, w którym monitor był, co nie?
No, jeszcze tego nie nagrywałem.
No jeszcze nie. Puste, ale bydle wielkie.
Pusto. No.
Ile to ma? pięćdziesiąt pięć cali. Też pusty?
No.
Silvercrest.
Młynek chyba do kawy.
Mhm. No kurde. Ale śmietnisko.
No, to totalne, no. Ten pieprzony wracać, nie? Śmieci tylko.
Dużo papierów. Bardzo dużo papierów. Ogromna ilość papierów.
Za lekkie, żeby był kran.
A jak, mhm. Jak będziemy potrzebować pudełka, to nie będzie.
Oczywiście, że tak, bo to zawsze tu. Styropian. A tu nie widać nic. Ty, to nie są czasem drewniane narty?
A chyba tak, no. Chodź, takie coś istnieje. Drewniane narty.
No wygląda na to, że tak.
No.